W drodze na Skalną Bramę. No, jesteśmy pod Skalną Bramą i chyba najbardziej sztampowy obrazek, który wszyscy znacie z przewodników, z pocztówek. Nie wiem, czy da się zoomować. Akurat w trybie portretowym niestety nie, ale zaraz Wam wrzucę zdjęcie, jakie znajdziecie na każdej pocztówce z tego rejonu. Piękna panorama. Ale tłum jak na Krupówkach. Piękne widoki, ale już wracamy. A gdyby kogoś interesowały ceny, to wstęp 75 koron osoba dorosła, 25 dzieci powyżej lat chyba 6 to było. No i sam parking na całą dobę za 100 koron. Patrz, jakie piękne piaskowce. Fajnie, Dusia?
Mhm.
Podobało się? To co, idziemy dalej.